Dobra. Lód. Pochodnia. Okej, może przejdźmy do tej pochodni, to już będziemy mieli z głowy. Jak widzicie, na samej górze jest pochodnia, którą znacie z rysunku tytułowego. Z lewej strony ma poziomy światła, one są posegmentowane. Jak widzicie, dodają... Tutaj akurat mamy teraz dodatnie bonusy z tej okazji, że jest dużo światła, więc kiedy mamy dużo światła, jest wszystko tip-top, ale to światło zanika, więc trzeba mieć pochodnie, które będzie można odpalać. Dlaczego? No, bo im jest ciemniej, tym my nic nie widzimy, tym możemy wpaść w pułapkę, tym przeciwnik może nas zaskoczyć, więc... <laughs> No i dostajemy dużo minusowych modyfikatorów. O, tutaj stres wszedł. No, będziemy tego stresu, więc będzie się działo. <laughs> Okej, pusto. O, to żeśmy sobie poszli. Okej, będziemy tylko głodni. Bardzo dobra ta wycieczka była. Przeciwnicy się nie respią po tych korytarzach, więc to jest jedna sprawa, ale druga no to jest to, że jak idziemy, to jak widzicie, światło nam znika, schodzi. No i jesteśmy głodni. Kolorystyka się zmieniła przez mniejsze światło, jakie mamy. <laughs> Co chodziło z kluczem do Lotwa? No, nie mogę ci teraz powiedzieć. <laughs> Przyszedł Tomek Gob z CI Games na stream z Dying Lighta i dostał cyrograf, gdzie miał być Lords of the Fallen do wszystkich i wkleił klucz do Lords of the Fallen na czacie. Okej. Jedziemy. Okay. Grape Shot.
Press this advantage. Give them no quarter.
Zobaczcie, jaki koks jestem. <laughs> Uczcie się, oglądajcie to i wkuwajcie na pamięć wszystko, co wam dzisiaj przekażę z tej gry, tyle co się nauczyłem, bo początek tu jest mega ostry, jak się wchodzi tak z biegu.
This expedition at least promises success.
Okej, nic ciekawego. Na szczęście. Mogła być zawsze pułapka, więc lepsze to. Okej, tutaj też. Lepszy brak skarbu niż pułapka. <laughs> Okej, nic ciekawego w tych pomieszczeniach nie ma. Nie wiem, czy się cieszyć, czy płakać. Torch. O, już jest coraz ciemniej, jak widzicie. Ale poczekam, pokażę wam. O nie, pułapka. O, ale nie weszła. Okej, gdybyśmy mieli łopatę,
Even the cold stone seems bent on preventing passage.
moglibyśmy to odkopać, ale niestety musimy zrobić to na This War of Mine, czyli rękami. No, trochę się przysypało.
Without tools of iron, you must rely on flesh and indefatigable purpose.
Poszło nam po stresie, postresowali się trochę. Postresowali się trochę, więc już mają tutaj wskaźnik stresu trochę większy. Coraz bliżej nam do szaleństwa. Jej! Czasu nam trochę też zeszło, jak widzicie, więc robi się coraz ciemniej. O, będzie ciemno zaraz. Okej.
Okej. Dobra, trochę żeśmy nadreperowali sobie światełka. Ale nie za wiele, niestety. Okej. Wszedł nam damage, strzelił nam dobrze. Stoi. A, i poszedł się paść. Jej. Okej.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Okej. Dobra, zaraz zobaczycie, jak to jest, jak się chodzi po ciemku w tych lochach. <laughs> No ale mam pecha. Same puste lochy, to bez sensu. A ja muszę 100% ich zrobić. Okej, otwieraj. Dobra, trochę golda. Gold jest wbrew pozorom bardzo ważny. O, i robaczki.
Terrors may indeed stalk these shadows, but yonder, a glint of gold.
Przesunęło mi, jak widzicie, zaskoczyli mnie, bo ciemność zapadła i one wyszły z ciemności. W związku z tym przetasowała mi się też drużyna, bo rycerz nagle jest na ostatnim miejscu i się przesunęli wszyscy. Mniej więcej. Więc trzeba go przepchać teraz, tracąc po kolei niestety punkty ruchu. Ale tylko dwie postacie, więc jeszcze light. Dwie? No powiedzmy, że dwie. Dlatego ten szyk jest bardzo ważny. Pilnujcie swojego szyku, grając w Darkest Dungeon. Kod jednorazowy, no gdzie wielorazowy kod na Steama? Kurde no. Będę mieć orać. O nie, ty nie powinieneś się tu znaleźć. No trudno.
Begone, fiend!
I'm a healer. <laughs> Okej. Jak widzicie, jak będziecie mieli takiego rycerza na przykład na samych tyłach, to on może się tylko przemieszczać, w ogóle nie ma żadnych skilli dostępnych. Pilnujcie swojego szyku. Zasada numer 1. Jak poprawnie w Darkest Dungeon. <laughs> Okej. Dobra, rezysty mamy tutaj, dobra. Już możemy tutaj coś namotać. Okej. Całe szczęście, że mamy tutaj obszarowy atak. Przekoksili mi stanem. Okej. Kurde, no i co, rycerz taki z tyłu. Strasznie po plecach dostaje. Nie mam jak zhealować na razie, a nie można się healować między rundami. Między walkami w ogóle.
Remind yourself that overconfidence is a slow and insidious killer.
Dobra, przemieśćmy sobie ich teraz. Okej. Można trochę podjeść. No i tak będę głodny. Tak jest właśnie po ciemku. Zobaczcie teraz modyfikatory. 4 razy więcej stresu, 4 razy więcej przeciwnicy są bardziej celni i zadają większy damage, no i mamy 4 razy większe szanse, 2 razy większe szanse na to, że bohaterowie zostają zaskoczeni. Ale za to dostajemy 3 razy więcej lootu i 3 razy więcej krytyków zadajemy. No ale to jest ryzykowne dość, więc zapalmy sobie pochodnie i już mamy pierwszy segment odnowiony. To dorzuciłem jeszcze drugą, na wszelki wypadek. Będziemy teraz kopać, więc tak nam zejdzie jeden segment cały. Okej. Widzę, że stres tutaj już konkretnie nam rośnie. <laughs> Idziemy.
Okej. Okej. Ups.
Injury and despondence set the stage for heroism or cowardice.
Chyba musimy się szykować na pierwsze pogrzeby. <laughs> Tak to się zapowiada na razie. Nie to. Nie to. To też nie to. Nie masz leczenia pojedynczego postaci? No dobra. No nie, to było to. Okej. Jak widzicie, szaleńcze ilości HP. No, nieźle ciera. O, nie weszło. Kurde. I teraz jest taki motyw,
Teetering on the brink, facing the abyss.
że puka do drzwi śmierci. To oznacza tyle, że jakby ktoś mnie przyjechał teraz dwa razy albo raz, albo teraz nie udało mu się. Nie wiem, jaka to jest zasada działania tego. W każdym razie on już jest tak naprawdę na ostatnich nogach i zaraz go poślą na deski. Tylko właśnie nie wiem, jaka jest zasada tego, że oni się przebijają przez to, że mu ten status schodzi i on ginie. To jest oczywiście permdeath, więc... Przepraszam, więc permdeath oznacza tyle, że nie przyzwyczajajcie się tutaj do niczego. Spróbujemy ich pociorać, póki jeszcze dajemy radę. <laughs> Ja nie jestem dobry w takie rzeczy, musiałem bardzo długo czasu spędzać z grami Dusty. Mogę robić luźne gadki takie są, że właśnie mówię o czym, co i jak. <laughs> Może nawet z tego sklecę teraz, bo no, nieźle wyszło chyba, więc myślę, że przerzucę to potem na YouTube od razu jutro. Dobra, cofnęliśmy go troszkę. Już mu skill jakieś wybijemy. Okej. Stunning blow. No dobra, ty pierwszy. Kurde, tego dużego mogłem przecież, jestem głupi. Zapomniałem się trochę. Okej. Okej, znowu.
A hand's breadth from becoming unwound.
Dostaliśmy negatywne statusy, krwawi. O kurde, ten już po nim, bo on prawdopodobnie zaraz zejdzie, bo krwawi. A już ma też Death's Door. Next blow could be fatal, więc chyba nie ma reguły, no, ale na pewno jakaś statystyka ma jakąś wpływ na to. Battlefield Medicine Plague Grenade. A chociaż spróbujemy jeszcze rzucić się dalej w wir tego lochu. O shit.
Divine Grace. No. Bo ty większy damage zadajesz, to jesteś bardziej potrzebny. Sorry, Plague Doctor, mam nadzieję, że się nie obrazisz. I wyszło dobrze. <laughs> Ale to Evolve z przymrużeniem oka. <laughs> Mam nadzieję, że jeżeli to działa, to fajnie. <laughs> Okej, Stunning Blow. Dobra, mamy tutaj ich trochę na ostatnich nogach też. Więc nigdy nie pamiętam, jak to jest. Czy najpierw się leje wszystkich słabych, czy się skupia ogień na tym najsilniejszym? Ja zazwyczaj chyba wszystkich słabych najpierw leję, bo sobie myślę, że jak ich jest pięciu, jakiś leszczy, a jest jeden większy i ja go leję, a pięciu się rzuca na mnie, to raczej kiepsko na tym wychodzę. Więc pociśniemy tych słabszych. O, właśnie, pożegnamy jednego. Zmienił się szyk. Zauważcie na to, że jak którąś postać kiedyś zabijecie, to się szyk im zmienia, bo oni się przesuwają wtedy też odpowiednio, więc no, trzeba kombinować. To jest takie easy to learn, trochę hard to master. Fearful. Dostaliśmy ujemne statystyki, które nie zawsze są ujemne, ale to jest akurat ujemna.
Fear and frailty finally claim their due.
Stał się strachliwy. To wynika właśnie z tego, że przyjęli za dużo stresu na klatę. Ten stres generalnie można powiedzieć, że wszystko, co dzieje się źle, nie po naszej myśli, generuje stres. Ktoś oberwie za dużo, <laughs> generuje stres jego kolegom. Kto komuś coś nie wyjdzie, generuje to stres jemu na przykład. Dostaniecie coś się zrobi przeciwnik, stres. <laughs> Więcej kurwa stresu. Więc oni szaleją wtedy i dostają statusy. Nie wszyscy dostają negatywne, tak jak mówię, ale akurat nasz Plague Doctor... O kurde, źle mi się nacisnęło. Chciałem pokazać kartę postaci Plague Doctora, dostał negatywne. Jest Fearful. Nie do końca też jeszcze znam wszystkie te statusy, które dostajemy, ale Fearful powodują na przykład te ujemne perki, to, że na przykład postacie odmawiają leczenia i niby one już tam umierają, 0 HP i ty chcesz ich leczyć, a nie, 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 dzięki, dzięki, a tutaj jestem masochist taki ma, że ja lubię, niech moje rany się otwierają, nie czekam, aż się otworzą i stoi taki kozak i nie daje się go leczyć w ogóle, nie wchodzą te leki na niego. <laughs> Kiepska sprawa. Więc trzeba się tego nauczyć, ja jeszcze nie znam, ale już trochę pograłem. Death Blow. Zeszło mu się. Niestety. Ale mamy stan podwyższonego ryzyka, tylko że jest nas 3 na 1, więc może damy radę jeszcze tą komnatę chociaż zdobyć. Można też uciekać. Oczywiście, że można uciekać. To też jest korzystne, jeżeli się uda wam uciec, bo nie zawsze się da.
As life ebbs, terrible vistas of emptiness reveal themselves.
Nie zawsze to wychodzi, ale wtedy jak uciekniecie, to dostaniecie wszystko, co nafarmicie do tej pory, zostaje w waszej kieszeni i to jest ważne, bo czasami trzeba nafarmić hajsu. To właśnie jak się zapatrzycie w tych sklepach i butikach <laughs> różne przyjemności, to takie właśnie rzeczy mogą wyniknąć. No, spróbujemy tutaj. Jeszcze krwawi, więc mam jakieś szanse. Ty powinieneś się cofnąć, żeby móc leczyć. Aha. No i Fearful nie chce się przesunąć na przykład. Nie przesunął się, skubany. I straciłem ruch. Pusty ruch po prostu miałem. Pusty klik. Oni się stresują. No, babeczka dostaje paranoid.
The walls close in. The shadows whisper of conspiracy.
Już się zaczyna tutaj. Kurwa, hopeless, deprecha.
Pięknie, pięknie mnie jadą. Okej, jedziemy. Chyba nie dam rady. Chyba będę musiał uciekać. Ale wystarczy nam jedna postać w sumie. Cześć, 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 goblinie. Okej. Dobra, spróbujemy, ile on ma jeszcze tego HP? 19. Kurde, no taki słaby damage jest na początku, strasznie. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy, trochę go przytrujemy. 8 mu zeszło z samych trutek. To dobra wskazówka. O, unik, unik, okej. On nie jest zatruty, więc ma szansę, że się z tego wyliże. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Babka, jak widzicie, nie ma ruchów w ogóle, bo jest tam hopeless, tam paranoid.
A victory. Perhaps the turning point.
Cyk, fizyk, kurna. <laughs> Okej. Dobra, mamy jedzenie. Jedzenie daje nam aż 1 HP. Nie mamy jak rozbić obozu, bo nie ma tutaj itemu do tego. Bo to przychodzi w następnej misji, zdaje się dopiero. Więc podjedzmy sobie tego jedzenia. Widzicie, jak szalony, szalony w ogóle HP wchodzi. O, widzicie? <laughs> Po co mnie ratować? Jestem tylko starym koniem. Nie, widzisz, to była długa droga. Już chcę umierać. Statystyki. No cheat. Jest hopeless. No, dryfuje w ciemnym morzu na ostre skały. <laughs> Paranoid. Wolves lie in wait behind every tree. Że tam wilki leżą za każdym, czyhają za każdym drzewem. Choroby są w każdym posiłku. I no, jakieś tam zdrada za każdym przyjacielem. No, <laughs> super. Okej, by się niepotrzebnie zamienialiście tym. Bo ja tu czytam. Co ty tu masz? Fearful. Fear has... No, zdobył... Ogarnął go strach. Okej. Okay. Teraz każda jego myśl jest, nie wiem, żeby przetrwać. To trochę egoizmem śmierdzi, a nie dostał egoizmu przecież. <clears throat> Tak. Dobra. O, ukryte skarby. Nice. Troszkę hajsu. Okej, idziemy dalej. Zostało nam... A, shit, nie damy rady. <laughs> Sam jestem paranoid teraz. Nie damy rady, bo nam zostały dwie lokacje, a wszystkie korytarze musimy odwiedzić, ze względu na to, że to jest complete 100% of room battles, więc wszystkie pokoje, gdzie mamy walkę, musimy zahaczyć. Chyba bardziej się nam kali wyjść stąd, ale spróbujemy. Spróbujemy dojść jeszcze do jednego pokoju. Albo stąd zwiejemy po prostu. Jedzcie, jedzcie, nie głodujcie. Shit. <laughs> Patrzcie, cienie czekają na zasadzkę. Okej, zbieraj to. O nie! No, super, trutka. No, rewelacja. Okej. Nic nie mam, żeby ściągnąć. Okej, idziemy.
Kurwa, pułapka jeszcze, super. No i tak, ekstra.
Ambushed by foul invention.
Rewelacja. Podjedz sobie. O. Gdzieś się nie chciał dwa razy zjeść, więc to oznaczałoby, że w walce turowej byśmy stracili po prostu dwie kolejki. A on nie chciał jeść, dopiero za trzecim razem. <clears throat> Aha, to pa. To chyba uciekamy jednak. Dobra, spadamy.
The sin is not in being outmatched, but in failing to recognize it.
<laughs> O, i teraz jest skautowanie. To nie zawsze wchodzi, ale teraz rozpoznacie, że tutaj jest pułapka, tutaj są skarby. Czasami są też zaznaczone, gdzie są potyczki, ale nie wiadomo nigdy, co jest w pomieszczeniach głównych. Oprócz tego, że tu jest skarb, to jeszcze się nie rozpoznałem. To są jakieś lochy. Ciężko mi powiedzieć, ale na razie nie interesuje. <laughs> Spadamy stąd.
Wounds to be tended, lessons to be learned.
No, widzicie, trochę hajsu, trochę heirloomów, trochę perków. Guilty Conscience. O, ma tutaj dźwiga na brzemię winy swoich uczynków prawdziwych i tych wyimaginowanych, ale też ma zdrowie poniżej, jak będzie miał zdrowie poniżej połowy, teraz będzie zadawał też plus 3 do krytyków, czyli chyba szans na krytyki. Wild Explorer. W lochach Wild, aha, to tam dopiero, no, <laughs> to na pewno dożyjesz tam. Plus 20% szans na skautowanie, czyli tę rozpiskę na mapie. Fear of Unholy. Okej. Będzie się bał teraz szkieletów tak naprawdę, bo szkielety są unholy, w związku z tym będzie dostawał od nich 15% więcej stresu i minus 10 celności, jak będzie wchodził w potyczki, ale się zrobi bezużyteczny. I plus 10 ochrony na truciznę. Okej.
I was lord of this place before the crows and rats made it their domain.
<laughs> No i jesteśmy po naszych pierwszych potyczkach w lochach. Nieźle obtuczeni, z najwyższym poziomem stresu. Z takimi perkami to po prostu dupę rozbić. <clears throat> Okej, odblokowało nam się opactwo, odblokowała nam się tawerna. Więc tak, w tawernie możecie posłać ze swoich...
Fresh kegs, cards, and curtained rooms promise solace to the weary and broken alike.
Przepraszam. Możecie podesłać teraz swoich podopiecznych na rekonwalescencję psychiczną. Możecie ich posłać na drinkowanie w barze, na hazardzik i do burdelu. Więc lokując ich tutaj, idą się leczyć z tym stresem. Ale nie są możliwi do wybrania w dalszych lochy, więc w związku z tym, że nie mamy tyle bohaterów, prawdopodobnie i tak nikogo nie uleczymy. W opactwie taka sama sytuacja.
The cobwebs have been dusted, the pews set straight. The abbey calls to the faithful.
Medytacja, modlitwa, a tutaj naparzają się, wiecie, tam pejczykiem, jak w imieniu róży. Czy tam w Monty Pythonie deskami po głowie. Okej.
Lecz tylko tego z levelem 1. Dobra. To już widzicie, panikuje mocno. Ty jesteś... Okej. Medytuj. <laughs> Nie chcę go posłać do baru na picie, bo raz posłałem rycerza i się nachlał i uciekł mi. Straciłem tak swoją <laughs> postać, więc było to mocno słabe. No tak, Livera. Jedzenie nie leczy depresji. Jak jesteś smutna i coś nie zjesz, to nie jest ci lepiej troszkę? <laughs> Okej. Dobra. Okej, weźmy świeżą. Tylko ja nie mam, nie rozbudowałem se. O, ale jest bigot. Jest. Bierzemy ją. Oczywiście, że bierzemy.
Barbaric rage and unrelenting savagery make for a powerful ally.
To jest dobra postać, bardzo lubię. Damy sobie większą liczbę tutaj zarówno w barakach, jak i tych, którzy będą przyjeżdżać, bo żeby tam czasem nie brakło mięska. Na cmentarzu pierwszy trupek już leży sobie. Szkoda, że on nie rośnie jak Cannon Fodder, ale może będzie rósł. Okej, questy, więc tutaj wszystko pozamykane jeszcze. Okej, idziemy w takim razie. Chodźmy. Okej, ruiny. Ruiny. Aha, no i tak. Każdorazowe przejście lochu, jakkolwiek nie będziecie to robić, bo jak widzicie zmieniło nam, znaczy skirmish jest dalej, short, krótki loch, nie będzie żadnych kampów, kampienia nie będzie. Ten tutaj widzę, że krzyczy w tym, ma troszkę koszmary, więc każdorazowe przejście tych lochów przybliża nas do pojedynku z bossem. Ja mam jakiegoś bossa, którego mam ledwo drugi poziom tak naprawdę, już mogę iść do niego, ale nie miałem odwagi. <laughs> Dobra, ciebie wiem, że ty musisz być na początku, ty możesz osłaniać jego plecy, ty oczywiście na sam koniec i ty na środek. Idziemy. Okej, troszkę jedzonka. Okej, to i tak powiem za dużo, z dwie łopaty i z pochodni 4. Okej, no w sumie mógłbym wziąć bandaże. A weźmy dwie sztuki. <clears throat> Okej.
The fiends must be driven back, and what better place to begin than the seat of our noble line?
No. Nawet nie jakiś specjalnie długi ten loch. No nie. Stół alchemika. Tu można jeszcze jakieś itemy używać odnośnie tych rzeczy, które otwieracie. Ale nie mam pojęcia, które jakie są. Oczywiście wypadek, byłoby trucizna, ale on się zestresował. I też ten 10 punktów stresu już dostał. Super, dobry początek. <laughs> O, cześć. <laughs> Ale są zaskoczeni moją obecnością tutaj. Mamy szansę.
Bo ja Ice się szerzę tutaj a hardcore. A co? Uskuteczniam hardcore. To jest stan, to jest taka zdolność, gdzie ona tam krzyczy jak Shiva w Mortal Kombat na nich i oni są tacy nie, nie i panikują i mają stana we dwójkę na początku. Całkiem nieźle. <laughs> Obszarowe machnięcie mieczykiem zawsze w cenie. Tych dwóch wypadło z kolejki następnej, więc jesteśmy trochę bezpieczni. Okej. Aha, bo tu mam zasięg tylko na tych dwóch z przodu. Leczyć nie ma jeszcze kogo.
Confidence surges as the enemy crumbles.
Okay. Plague Grenade niepotrzebne.
As the fiend falls, a faint hope blossoms.
Nicely done. Stany weszły. Pięknie. Jeszcze są zatruci. Nie mogą nic robić.
Press this advantage. Give them no quarter.
Flawless victory. <laughs> Ziomek. <laughs> O. Otwieramy, a co nie? Yes! Buffa kiedyś dostaliśmy. Plus 20% do damage'u. Sweet. Dobra, wiesz co, ty możesz sobie tutaj iść. O, właśnie. Super. Okej, pająki. O, to jest nieciekawa sprawa. Okej. Dobra, towarzystwo trzeba rozgonić teraz bardzo szybko. Dazzling Light. Jedziemy oczywiście. Tu coś nie weszło. Nie pamiętam, co tam miałem zaradzić z tym. Na pająki coś nie wchodziło, ale zapomniałem teraz co. Okej. O, Blight wchodzi, dobrze, trucizna wchodzi, pluje. Dodge, dodge. Okej. Ścięcie, oczywiście obszarowe. Dodge. <laughs> Okej, trochę nam nie wyszło. Dodge. Okej, tam dostał z tego. O, nieźle, nieźle, nieźle. Jakoś tak wszystkie uniki gibkie. Dobra, stany weszły, dobrze. Okej. That stone gazes at me. Który kamień na ciebie patrzy, zaraz go zajemy. I zeschizowała swoich kolegów. Widzieliście to? Odezwała się, że jakiś kamień na nią patrzy i oni się wystraszyli i dostali stresem po ryju. Więc coraz bliżej mamy tutaj do eksplozji zmysłów 45 punktów stresu, a tutaj 50, więc kolejne statystyki dla mnie. Jej!
Okej. To są bardzo ładnie narysowane pająki. Ale takie kreskówkowe też te pająki? Okej. A widzicie, też zeschizował ich tym, co powiedział. To jest w ogóle przerąbana sprawa, bo jak oni mają teraz negatywne statusy, pomyślcie nad tym. Jak oni mają, macie członka w drużynie, który ma negatywne statusy, na przykład, nie wiem, jakiejś paranoi i zaczyna szerzyć tą paranoję wśród innych, to oni wszyscy się zaczynają schizować. I dostają na kolejne negatywne statusy, które potem się da leczyć, ale tracicie ich na jednym zejście w lochy. Shit. Takie komplikacje w ogóle. O, dwóch zatrułem, dobrze. Stany, więc na razie. Kurde, ten coś nie wchodzi na te pająki. Dobra, szuflę mu zrobimy. A, nie udało się. Tu jest jakaś obecność ciemna i jakaś tam... No i się wystraszyli. Zamknij się, babo. Okej. Przynajmniej chociaż światło sobie podtrzymujemy. No ten to taki koks w ogóle i na pajączka sobie nie dajesz rady. No.
A victory. Perhaps the turning point.
Bardzo ładnie, bardzo ładnie, bardzo jestem zadowolony. O, zdrajca, zdrajca. O, tym razem dali radę. O nie, dodge. Ice. <clears throat> Jedziemy tutaj prężnie, a nie jakieś tam ucieczkę będę szerzył. <laughs> Jej.
These nightmarish creatures can be felled. They can be beaten.
Okej. Wracamy. O, czeka nas tutaj walka. Tutaj nas czeka książka, tutaj skarb, a tutaj jakaś armia zmarłych. <laughs> Super. Cicho bądź, babo. No stres generalnie tutaj wszystko generuje stres. Stres generuje poczynania wroga, ciemność zapadająca, wszystko. No widzicie, wyskoczyli teraz na mnie i dostał dwa punkty stresu. Ta schizuje innych członków w drużynie, gadając jakieś pierdoły, więc oni się boją i ześwirują mi teraz. Bo faktycznie trzeba było uciekać. No nie damy rady.
The sin is not in being outmatched, but in failing to recognize it.
Zostawimy sobie ich taki. Z jako takim sanity.
You will endure this loss and learn from it.
Ale wszyscy wyszli? Dostali jakieś expy? Nie, nie dostali, kurde. Za szybko wyszedłem. No, dostałem ujemny modyfikator. Zdrowie poniżej 50%, minus 1 punkt prędkości. Stomach cramp, minus 20% odzyskiwania zdrowia w obozach. Zobaczycie. Na nieszczęście wszelkich osób, które je dotkną, mogą być one albo lukratywne, albo wręcz przeciwnie, skazując ich na wieczne potępienie.
Leave nothing unchecked.
Wyróżnić tutaj możemy takie niespodzianki jak księgi, kapliczki.